Wspominamy, że ostatni raz byłyśmy ile lat temu? 30 albo 40 z naszymi dziećmi, bo nie było motywacji, a ta motywacja nas dzisiaj właśnie tu przywiodła.
Chodziłam wtedy, kiedy dzieci były małe i teraz taka retrospektywna jest wycieczka, no prawdziwie wspomnieniowa, żeby zobaczyć i porównać, jak było kiedyś, a jak jest teraz.
W każdym dniu wyborów wybierałam się z moimi dziećmi do zoo.
W dniu wyborów, ale zamiast wyborów, czy po wyborach?
Nie, po wyborach. Najpierw na wybory, a potem jakaś atrakcja.
Idziemy właśnie spotkać się ze znajomymi, dlatego tu jesteśmy dzisiaj. No bardzo dużo znajomych skorzystało z tego otwartego dnia.
Naprawdę super inicjatywa. Byleby częściej takie były. I taka frekwencja, która była w naszym mieście.